Cześć, cześć, witam Was wszystkich i zaczynamy ekspansję, można powiedzieć, naszego sklepu od zakupu licencji. Albo dobra, najpierw zapłacimy rachunki, następnie kupimy licencję, już widzę, że możemy następną. No i co my tu mamy? Jakąś mamy wodę, ser, kawę. Więc teraz musimy pomyśleć, jak to wszystko poukładać na naszych półkach. W ogóle zobaczmy, co potrzebujemy na pewno. Jest w ogóle pusto. Dobra, zamówmy te nowe rzeczy. Zobaczymy, czy one będą w lodówkach, czy też będą musiały stać na regałach. Na pewno chleb musimy dokupić. Ciekawe, ile maksymalnie rzeczy tu możemy kupić. Jeden olej by się też przydał. Nie dwa, tylko jeden. Dobra. Na pewno dwa cukry i dwie mąki. Dwie mąki, dwa cukry, 12 jeszcze możemy brać. Dobra. Tego sera weźmy też, bo też na pewno będzie potrzebny więcej niż jeden. Tego możemy wziąć. No dobra. Zaryzykujmy, wszystko kupmy. 369, no nie, nie wszystko kupmy. No to może zrezygnujmy z mleka. 365, dalej za mało. Herbata jaka droga, dobra. Może na razie wystarczy jedna. Zostanie nam 11 dolarów. Ok. Duże zakupy. Teraz tak. Ser. Dobra, niech idzie od góry. Pudełko do wyrzucenia. Tu jest jeszcze ser. Skoro wskakuje do lodówki, zakładam, że nam miało być. Na logikę, logika to podpowiadała. Jajka połóżmy gdzieś na dole, żeby ktoś ich nie rozbił. Teraz herbata. No dobrze, no to połóżmy ją tutaj. To jest 20 w jednym pudełku, no nie wiem, czy był sens kupować dwóch opakowań. A, to jest kawa, to przepraszam. Dobra. Co my tu mamy? Mąkę. Drugą mąkę. Coś tam nam zostanie. Niech idzie do kąta. Cukier. No tu to już jest bida z nędzą. Więc musieliśmy się w niego zaopatrzyć. Tu jest kolejny cukier.
I do kąta. Do kąta. Co my tu mamy? Chlebek. No, chlebka też nie jest za dużo. Mleko, mleko ma iść tu, czy... A, czyli to ma być w lodówce. Dobra. Dobrze, że mieliśmy wolne półki. Woda. No dobra, no to woda raczej nie musi być w lodówce. A jednak. No i Houston mamy problem. Nie mam pieniędzy na drugą lodówkę. Jajka też muszą być w lodówce. Niedobrze. Kolejna woda. Niedobrze. I olej. Teraz tak. Może spróbujmy zrobić tak. To mogę schować do tego pudełka. Rzucę go tu. Wodę spróbuję w takim razie wypakować w to miejsce. Nie wiem, czy te towary się będą psuły, czy nie. Natomiast nie widzę innego sposobu, jak zostawić to tak, jak jest. Teraz trzeba ustalić jeszcze ceny tych produktów, które nam się pojawiły. O, tu coś wzrosło, czyli tu coś jest. Są jakieś strzałeczki. Dobra. Woda średnio 2,66, dobra, 2,7. Ser 3,40, niech będzie 3,40. Tutaj jest 10,50. Co to tyle kosztuje? Kawa. Jajka 4, mleko 2,4. No nie, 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 no nie róbmy promocji. Herbata 5,80. Dobra. No to tu już nic mądrzejszego nie wymyślę, szczerze powiedziawszy. Już widzę, że trzeba będzie kupić drugą lodówkę. Albo lepiej nią zarządzać. Jeszcze muszę tu pomyśleć, jak to robić. Dobra. Otwieramy sklep i działamy. Ceny są? Są. Są. Te rachunki w końcu zapłaciłem, bo już mam sklerozę. Dobra, zapłacone. 11 dolarów na koncie i pierwszy klient. Co kupi? Płatki. I ser. Dobrze. Czyli kupił coś, co mamy nowego w ofercie. O, to są chyba dość duże zakupy, tylko co on tak nieskładnie chodzi?
Raz w tą, raz w tamtą. Sam chyba nie wie, czego chce. No ale dobra, zrobił duże zakupy, nie będziemy wybrzydzać. I zostawił ponad 30 dolarów. To już jest na pewno rekordzista, bo tak sobie pamiętam, że było coś 27 z groszem. Teraz mamy już ponad 30. Spoko, fajnie. O, kawa za dyszkę, no to to już też jest dobry zakup. Ten pan też serek. Dobrze, dobrze. Ciekawe, czy też wraz ze wzrostem naszego doświadczenia będzie wzrastała liczba klientów odwiedzających nasz sklep. Tu ktoś nam już olej rozbił. Czy jest coś, co ja bym mógł już dorzucić? No, ser na pewno zszedł w kilku sztukach. Właśnie, nomen omen, kolejne 3 sztuki. Dobra, już idę. 28 dolarów. Proszę bardzo. Tutaj gotóweczką prawie 27. Tu też będzie ponad 3 dyszki. 36, 30. No, już za chwilę może zbliżymy się nawet do poziomu 40. I widzę już tak. Zamawiamy kawę, zamawiamy płatki, bo tego nam za chwilę zabraknie. Płatki i kawa. O, płatków idealnie. Już moment. O, kawy już zabrakło, więc idealnie. Pani się nie piekli, niech czeka. 40 dolarów. Przekroczyliśmy kolejną magiczną barierę. Oby więcej, oby więcej takich. Dobra, ser też już pudełka się pozbywamy. Butelki jakieś tam uzupełnimy. Jajka też ktoś kupował, więc coś tam możemy uzupełnić. Cukier. Cukier, dobra. Też już uzupełniony. Teraz obsłużmy panie, które czekają w kolejce grzecznie, nie psioczą. Raz, dwa, trzy, 50, 70.
36,20. No podoba mi się to, jak nam tego wszystkiego zaczyna ubywać. 38 dolarów, bardzo ładnie. I 30 dolarów, super. Już mamy 3 stówki. No, tu pan się nie popisał na tle innych. Ale nic nie szkodzi, znowu mamy jakiś syfek, tylko gdzie? Okej. Nasz mop. Jeszcze coś. A, tu się coś wydarzyło z jajkami. Wyrzućmy to, bo jajka zepsute niezbyt ładnie pachną i chyba tu musimy jeszcze wyczyścić naszą witrynę. Tak. Cyk. Dobrze. Gotowi do obsługi dalszych klientów. Zapalmy światło, bo już się zaczyna ciemno robić. Super. Takich klientów, co płacą gotówką i nie chcą reszty, szanujemy. 3, 50, 70, 80, 90. 1, 60. Do widzenia. Hola, hola, bo wy to tak zaczynacie mi wybierać, że... Sera nie mamy. Sera nie mamy, niezbyt dobrze. Trudno, ktoś będzie najwyżej narzekał, że nie ma sera. O, to właśnie już mieliśmy takiego pierwszego pacjenta. Dobra, to zamówmy ser. Wiem, że to się nie opłaca, tak jak ja to teraz kupuję, żeby pojedynczo, bo za dostawę i tak musimy płacić. No ale cóż. Moment. Kolejne bliźniaczki przyszły. W zeszłym odcinku dwóch facetów, teraz dwie kobiety.
Dobra. Czy ktoś kupił jajka? Tak, dobra. A więc to mamy uzupełnione. Wodę ktoś kupił? Chyba kupił, bo jest nieparzysta liczba, więc fajnie. Kolejnego pudełka się pozbywamy. Tu pan wpadł tylko i wyłącznie po herbatkę. Pani tylko po mąkę. I w sumie pan już by mógł być naszym ostatnim klientem. Dobra, mamy prawie 5 stówek. O, jeszcze jakiś przyszedł, zanim zdążyłem zamknąć. Dobra. No widzę, że to niemałe zakupy. 35 dolarów. Dobra, to już wystarczy. Co my tu mamy? Ser jest idealnie pełno. Mąkę możemy dołożyć na pewno. I co my tu jeszcze mamy? Wodę, wodę, wodę. No coś tam możemy dołożyć. Dobra. Dobrze, zamykamy dzień. Dwóch klientów nie znalazło produktów, których szukali. Pewnie chodziło o ser. 178 punktów dla sklepu. Ogólnie skończyliśmy ze stratą 30 dolarów. Nie ma tragedii. O, proszę, informacja o tym, że spadła cena oleju. A więc od razu idziemy poprawić. Średnia cena 3,6. To prawie o dolara. No dobra, trudno. Zapłaćmy rachunki. Dalej mamy prawie 500 dolarów. I teraz na pewno musimy zamówić olej. Jedną sztukę. Na pewno makaronu jedną sztukę. Mąki jedną sztukę. Cukru jedną sztukę. Chleba kupimy też jedną sztukę. Płatki 16. Dobra, płatki też weźmiemy. Tak samo jak herbatę i kawę. I na tym zakończymy zakupy. Nie będziemy kupować więcej na siłę, bo i tak już zapłacimy dużo. Teraz towar trzeba rozmieścić w odpowiednich miejscach na półkach.
I będziemy otwierali kolejny dzień. W sumie ciekawe, co by było, gdybym nie zmienił tej ceny oleju. Czy ludzie by po prostu przestali go kupować, czy by kupowali, albo by twierdzili, że jest za drogi, czy... Ciekawe, jak to wygląda. Coś mówiłem jeszcze chyba na początku nagrywania tej serii z tej gry, że bardzo bym nie chciał widzieć pudełek u siebie w sklepie. No średnio mi to wyszło. No cóż. Rachunki zapłacone, towar wyłożony. Halo, zapomniałem, że w lodówkach mam produkty, jeszcze mleko muszę zamówić. Dobra, jeszcze tak zobaczmy, póki nie ma klientów. Ile kosztowało rozszerzenie sklepu? 350, no to jeszcze nam 100 dolarów brakuje. Dobrze, mamy pierwszą klientkę w dniu dzisiejszym. Dobrze, bierz pani kawę, bo jest droga. No, widzę, że pani fajne zakupy robi. Troszkę pieniążków u nas zostawi. Proszę, prawie 5 dyszek. Super, pan dwa mleka. Swoją drogą. Moment, niech pani poczeka. Ser mamy, mleko mamy, te jajka, jajek nie mamy. No będę musiał kontrolować to w ciągu dnia, czy ich zbytnio nie ubywa. A teraz zmienił nam się cel, czyli mamy kupić nową sekcję, żeby rozszerzyć nasz sklep. No dobrze. Zrobimy to z czasem. Cofnij. Jak to się cofa? Tak. 70, 80, 50, 80, 80. Proszę.
Powiem wam szczerze, że nie wyobrażam sobie sytuacji, w której ustalałbym ceny na poziomie średniej rynkowej z tymi na przykład 2,68 i wydawać te grosiki, to znaczy tam centy w tym wypadku. Nie chciałoby mi się. Dobra, jeden cukier, na pewno się możemy pozbyć pudełka. O, już jakiś syf nam narobili. Dobra, kawa jest, co prawda tylko 4. Mleko uzupełniamy. Moment. Aha. Ale powiem wam, że chyba się to towary, które mają być w lodówce, a nie są, chyba się nie psują. No dobrze, już mamy prawie 5 stówek. Tu widziałem jakiś brud, więc trzeba to pozmywać. I coś jeszcze jest brudnego, tylko nie wiem co. O Jezus, tam. Dobra. A, miałem skontrolować stan jajek. Tutaj jest ok. Kawa mnie martwi, ale dobrze, zamówimy kawę i jajka. Koniecznie musimy zainwestować w ten magazyn. No, niezłe zakupy. O, tu pani zrobiła duże zakupy. I mamy ponad 5 dyszek. Super. No, ludzie zaczynają kupować coraz więcej. Znowu ponad 5 dyszek. Z jednej strony super, z drugiej zaczynam się obawiać, czy wyrobię, żeby to wszystko ogarnąć.
Czy ja dobrze widzę, że znowu kawy zabrakło? Trudno, już nie domawiam tej kawy. Ale widzę, że będę musiał jej zatowarować więcej niż mi się wydaje. Dobra, tu jakiś mamy syfek. Tu jeszcze jakiś typek wszedł. Dobra, jajek nie trzeba, ser. Ktoś tu teraz kupował, więc na pewno trzeba. Wodę. Jezu, wody nie było. Serio. Moment, poczekajcie, poczekajcie. Dobra. O, ten kawy już nie znalazł, no trudno. Zapraszam jutro. Ten tak samo. Dobra, już mamy 9:00, już teoretycznie moglibyśmy ten sklep zamykać, ale co chwilę ktoś tam tu wchodzi. No, powiem wam, że nam mocne przetrzebienie zrobili na półkach. Wydamy sporo pieniążków na zatowarowanie, ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale mamy już 860 dolarów. Jeszcze przychodzą. Dobra, zamknijmy ten sklep, bo oni nigdy nie przestaną przychodzić. Teraz tak, jajka dołóżmy. Ser. O, myślałem, że się uda wszystkiego pozbyć, no niestety. Dobra, mop w rękę i jedziemy.
I teraz tak, podsumujmy ten dzień. Trzech klientów nie znalazło prawdopodobnie kawy, ale i tak skończyliśmy prawie $400 na plusie. Zaczynamy nowy dzień, ale to już zrobimy w nowym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.